To jest również ciekawe pomieszczenie, bo jak widzicie łóżka piętrowe, także swojego czasu mogło tu przebywać dosyć sporo naukowców, leśniczych. Tutaj jeszcze jakiś plan. Widzę, że pusto. O, no to co, wypadałoby zajrzeć chyba, nie? Na strych.
Jak już jesteśmy?
Pytanie, czemu drzwiczki są zamknięte? Oby tu nie było żadnej niespodzianki. Po ciężkich przeprawach udało nam się dotrzeć do naszego punktu. Jak widzicie, już po prawej stronie mamy zabudowania, a to, co się kryje za tymi krzakami, to jest dosyć spora opuszczona stanica naukowa, czyli można powiedzieć, że obiekt bardzo, ale to bardzo rzadki. Tak naprawdę znajdujemy się teraz w środku pewnego parku narodowego i powiem wam, że o takie miejsca naprawdę ciężko i zastanawiam się w sumie, kto jako pierwszy to miejsce odkrył, no bo nie chce mi się aż wierzyć, że eksploratorzy, słuchajcie, jeżdżą po takich terenach i znajdują takie opuszczone obiekty, no ale najwidoczniej tak musiało być w pewnym przypadku, że ktoś na to miejsce natrafił. No i oficjalnie obiekt jest gotowy do eksploracji. Tutaj widzimy, że jest jakaś stodoła, albo w sumie nie stodoła, jakiś większy budynek, bo w sumie jest to stanica naukowa, także raczej to gospodarstwo żadne nie jest. Natomiast ciekawy jestem, jak wygląda sytuacja z wejściem, bo drzwi wydają się zamknięte. Dostaliśmy się do środka. Jesteśmy w pierwszym pomieszczeniu, jak pewnie już widzicie, jest to kuchnia, która uchowała się dosyć w porządku, ponieważ mamy kuchenkę, mamy również szafki. Zobaczcie, że nadal w zlewie kubki, które chyba nawet są brudne. Kilka innych artykułów, jak na przykład herbatka żurawinowa, proszę bardzo. Ciekawe, czy mamy jakąś datę spożycia. Mamy datę, rok dwa tysiące piętnasty, czyli w sumie nie tak dawno temu. Jest jakaś sofa, jakiś fotel, oczywiście wielki stół, a także, zobaczcie, buty. Buty, które trochę wyglądają jak buty wojskowego. Natomiast z uwagi na to, że jest to opuszczona stanica, no to najprawdopodobniej w tym miejscu przebywali również leśniczy, ale i również naukowcy, którzy badali okoliczne tereny, badali te lasy, pobierali próbki. No i pewnie przez jakiś dłuższy czas mogli nawet i tutaj żyć, przebywać. A zobaczcie na to.
Rysunek z niedźwiadkiem, tutaj słońce. Podpis Dzikuska, <laughs> chyba rok dwa, dwutysięczny. A tutaj, zobaczcie, <laughs> słoik, a na nim napis, że chyba e, zbierali pieniądze na remont tej stanicy. No, jak widać, wszystko stanęło w miejscu i obiekt został porzucony. Ciekawy jestem, z jakiego powodu w sumie, bo z jednej strony budynek z zewnątrz prezentuje się naprawdę ciekawie, w sensie nie widać nawet, żeby był opuszczony. No ale jakiś powód musiał być opuszczenia, skoro wygląda jak wygląda. Jest teoria, że bardzo możliwe, że osoby, które tutaj pracowały, przeniosły się po prostu do innego obiektu, który może był nowocześniejszy. Natomiast o, mamy tutaj pierwszy ciekawy artefakt. Jest to kalendarz z rokiem dwa tysiące pierwszym, dwutysięcznym pierwszym, przepraszam. Także to już nam nakreśla mniej więcej okres, w jakim najprawdopodobniej to miejsce zostało opuszczone. To jest również ciekawe pomieszczenie, bo jak widzicie łóżka piętrowe, także swojego czasu mogło tu przebywać dosyć sporo naukowców, leśniczych. Tutaj jeszcze jakiś plan budowy. Widzimy parking, a także jakieś budynki. A co znajdziemy tutaj? Tutaj jeszcze jedno pomieszczenie. A, o, tam jest wejście. Także przeniesiemy się może tamtędy będzie łatwiej. Widać, że kable zostały wymontowane. Natomiast co znajdziemy tutaj? A, to jest to pomieszczenie, okej. Krzyż. Jest również i piec. O, i szafa z naklejkami, zobaczcie. Polskie linie lotnicze LOT. Jakieś inne naklejki, tam jeszcze jakiś stary ręcznik. O, no i jest i również zdjęcie, fotografia Rysia. No jakby nie było, jesteśmy w miejscu, gdzie możliwe, że te rysie nawet występowały. Mamy tutaj jeszcze po prawej, zobaczcie. Ochrona, strefa miejsc rozrodu ptaków drapieżnych. Papugi, sowy na zdjęciu, ptaki. Tak z obrączką, a tutaj również kalendarz, znaczy nie kalendarz, ale raczej kalendarz, no mniejszy. Rok dwa, dwutysięczny szósty. Sam obiekt nie jest jakoś specjalnie wielki rozmiarowo, także raczej ta eksploracja nam zbyt wiele czasu nie zajmie. Tutaj jeszcze stos gazet, biuletenów, biuletenów, nie wiem czy dobrze to powiedziałem, e, również powiązanych z leśnictwem, a tutaj piękne pocztówki. Naprawdę piękne. Ktoś miał fantazję rozwieszać to na szybie od drzwi. No i kolejne łóżka piętrowe. <laughs> Kurczę, czyli w sumie Mogło tutaj naprawdę przebywać, jeśli dobrze liczę. Tutaj mamy trzy łóżka. Załóżmy po dwie osoby, czyli tutaj nawet w samym tym pokoju mogło przebywać sześć osób, nocować sześć osób. Tutaj jeszcze kolejne łóżko, takie już można powiedzieć konkretniejsze, bo nie piętrowe, pewnie znacznie wygodniejsze, z materacem. No i oczywiście biurko. Możliwe, że ten pokój, to pomieszczenie może było jakiegoś zarządcy, skoro miał takie wygody, a reszta musiała się kisić tych podwójnych. Tutaj jeszcze zobaczcie, mamy karty, także bardzo możliwe, że leśnicy swój wolny czas umilali właśnie grą w karty. Tam jeszcze słoik. A tutaj już niestety pusto. Także no co tu więcej mówić, co wam tu więcej pokazać? No jedna wielka leśniczówka, stanica naukowa. E, obiekt malutki, ale przyjechałem tutaj głównie z tego powodu, że nigdy w takim obiekcie nie byłem w środku i byłem ciekawy, jak to wygląda wewnątrz. No i muszę przyznać, że takie życie, taka praca, no musiała mieć jakiś swój wyjątkowy klimat, ponieważ mimo wszystko życie w otoczeniu takiego pięknego lasu ma swój klimat. Tam jeszcze możemy zajrzeć, ale widzę, że pusto. O, no to co, wypadałoby zajrzeć chyba, nie? Na strych.
Jak już jesteśmy?
Pytanie, czemu drzwiczki są zamknięte? Oby tu nie było żadnej niespodzianki. E, pusto. Stelaże od łóżek. Jakieś tam kartony ze słoikami. Strych pusty. Ech, dobra, już na zewnątrz. Uznałem, że nie ma sensu tam spędzać zbyt wiele czasu, no bo wszystko zobaczyliśmy. Jeśli obiekty są mniejsze, e, no to nie ma sensu przedłużać na siłę. Zwiedziliśmy cały, no ale jeszcze zostało nam zajrzeć do tej stodoły. Pytanie, czy będzie możliwość. No zaraz się przekonamy. A możliwość zajrzenia, jak widzicie, jest. E, co tu znajdziemy? Jakieś meble. No i oczywiście masę butelek po piwie. Wydaje mi się, że raczej nie z czasów, kiedy jeszcze ten obiekt funkcjonował, a z aktualnych, kiedy a, ostatnio zrobiło się o nim głośno. Dosyć sporo ekip urbexowych e, w sumie co tydzień się tutaj wybiera. Natomiast nie sądzę, że to oni zostawili, tylko bardziej jacyś <laughs> śmieciarze. Ale jak widzicie, no nic ciekawego tutaj nie ma, chociaż tutaj jest jedna ciekawa rzecz. Są takie jakby patyczki do pobierania chyba próbek. Są również plastikowe kubeczki, może właśnie na te próbki. O, no i oczywiście lodówka, a na niej kilka naklejek, jakby nie inaczej z owadami, zwierzakami.
A, lodówka pusta. Chociaż mógłby ktoś zrobić tam niezłego psikusa, wkładając do niej coś takiego dosyć niekoniecznie na miejscu.
Lodów nie ma?
Ostatnie pomieszczenie. Czy coś tu znajdziemy, moi drodzy? Chyba nie. Jakieś resztki od fotela, kapsle, dużo drewna. Jakieś stare też ogrodzenie tutaj się znajduje w tej stodole. Ale nic ciekawego, także nie tracimy czasu. No i moi drodzy, to by było chyba na tyle. Taka dosyć szybka eksploracja. No i muszę to powiedzieć, troszkę nie rozumiem fenomenu tego miejsca, no bo mówię wam, ostatnio naprawdę jest o nim głośno, wszyscy tutaj jeżdżą, wszyscy to zwiedzają, ale powiem szczerze, że nic specjalnego <laughs> tutaj nie znaleźliśmy, nic specjalnego to nie jest. No, jest to pewnego rodzaju wyjątkowy obiekt, jeśli chodzi o, o przeznaczenie, no bo kurczę, stanice naukowe, no nie znajdujemy tego za często, tak? Zwłaszcza tych opuszczonych, a, a tutaj no to po prostu masa różnych rzeczy, ale nic takiego, co by nas jakoś, nie wiem, rozkochało, jeśli chodzi o, o, o to, co robimy, czyli zwiedzamy opuszczone miejsca. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, subskrypcję. Zapraszam również do wspierania mojego kanału poprzez Patronite i poprzez YouTube'a. A, no i to by było na tyle. Sprawdźcie oczywiście resztę moich filmów. Tam znajdziecie więcej opuszczonych obiektów, znacznie, znacznie ciekawszych. Także dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!